Szczęść Boże, witam serdecznie w kolejnym odcinku Wakacji z Maryją. Dzisiaj udajemy się do diecezji sandomierskiej, aby pokłonić się Matce Bożej Bolesnej Misericordia Domini w Kościele Narodzenia Najświętszej Maryi Panny w Sulisławicach. Od XVII wieku Sulisławice słyną jako sanktuarium maryjne ściągające setki pielgrzymów odwiedzających i modlących się przed cudownym obrazem Matki Bożej Bolesnej Misericordia Domini. Obraz ten, pochodzący ze szkoły nowosądeckiej, jest wieczkiem z bursy, pudełka, torby do chorych. Podwójnie malowany przedstawia z jednej strony płaczącą Maryję, obok której stoi poraniony Chrystus, na odwrocie zaś widać twarz Jezusa na chuście świętej Weroniki. Obraz przywiozła do Polski Rosjanka, pojmana przez rycerza, który zdobył Moskwę. Kobieta jako pierwsza opowiadała o cudowności obrazu. Miał ją uchronić od śmierci głodowej. Po wielu latach już jako sędziwa staruszka oddała go do kościoła, chciała bowiem, by to, co święte, znalazło godne miejsce. W Sulisławicach mówiono o wielu cudach za wstawiennictwem bolesnej Maryi Panny. Kalecy zaczynali chodzić, ślepi odzyskiwali wzrok, szaleńcy zdrowe zmysły. Ruch pielgrzymkowy trwa do tej pory. Ten ważny, ciekawy motyw. Ta kobieta, która przywiozła ten wizerunek, powiedziała, że Maryja uchroniła ją od głodu. I też mamy motyw, że jest to wycięte właśnie z tej bursy, czyli z tej torby, tego pudełeczka, w którym kapłan nosi do chorych Najświętszy Sakrament, czyli chleb życia. Chleb życia. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Widzimy to w postaci Pana Jezusa. I Matka Boża dała nam ten chleb życia. Jezusa Chrystusa. To też dzięki niej i tej relacji z Duchem Świętym, z Bogiem Ojcem, z Panem Bogiem możemy karmić się Eucharystią, bo to ona dała nam, przyniosła nam na świat, przez nią przyszedł na świat Jezus Chrystus, żywy chleb. Bóg, który nas sobą karmi. Niech Matka Boża Z jednej strony wzbudza w nas ten Boży głód, abyśmy chcieli Bożego chleba Eucharystii, ale także, żeby nam tej Eucharystii nigdy nie brakło, także dzięki posłudze kapłańskiej. Moi drodzy, o to dzisiaj módlmy się. Zachęcam także do pisania swoich prywatnych intencji w komentarzach. I jutro także pozostaniemy na terenie diecezji sandomierskiej. Udamy się do kolejnego przepięknego miejsca. Serdecznie zapraszam. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami, za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Amen, Maryjo, amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.